Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krisu, ja zapraszam Was na pierwszy mecz w Ultimate Team. Startujemy oczywiście od Ligi dziesiątej. Na początek chwila takiej, powiedzmy, prywaty. Jeżeli ktoś jest zainteresowany moim kanałem, no to bardzo byłbym wdzięczny, jeżeli kliknąłby lubię to na Facebooku, wtedy ja wiedział, ilu, ilu Was jest tak naprawdę. Link do Facebooka będziecie mieli oczywiście w opisie. A my przejdźmy do pierwszego meczu w Ultimate Team. Mam dwa tysiące coinsów, bo w poprzednim filmiku zapomniałem, pod koniec filmiku mówiąc, że musimy tym składem startować, zapomniałem, że wystawiłem e, kartę zmiany pozycji, która się sprzedała za dwa tysiące, więc możemy jeszcze rozszerzyć swój team. Kupiłem, zapomniałem, że nagrywam na YouTubie, chłopaki, <laughs> zapomniałem i kupiłem e, poza wizją na, na web appie bramkarza McCarthy'ego e, z Q P R. Możemy go tutaj wmontować i spróbujemy kupić jakiegoś środkowego obrońcę za, za tego pana z Watfordu. Myślę, że tu coś będziemy na dole od strony mm, obrony, coś będziemy tworzyć z, z B P L może, jeżeli chodzi o obrońcę. Chciałbym kupić teraz jakiegoś środkowego obrońcę Anglika mm, za te tysiąc coinsów, za te dwa tysiące coinsów, no ale tak naprawdę za tysiąc, bo chciałbym gdzieś e, kupić jeszcze jakiegoś zawodnika, który, mm, który w składzie no, da jakieś linie, bo jak widzicie wszystko jest, wszystko jest czerwone i ciężko tym będzie zagrać pierwszy mecz, dlatego udajemy się do sklepu. Ten pierwszy mecz e, będę starał się trochę ucinać to, co mało ciekawe, chociaż nigdy jeszcze zawsze wrzucałem pełne materiały mm, i nie skracałem, więc nie wiem, jak to wyjdzie. Z góry przepraszam, jeżeli coś zostanie źle wycięte. Boję się tego wycinać, bo zawsze jak coś mówię, to boję się, że to wytnę i nie przekażę wam mm, tego, co tak naprawdę chciałem przekazać. Więc, więc zobaczymy, jak to będzie. Dobra, narodowi damy sobie Anglika szybko, żeby to mniej więcej z B P L, kwota do tysiąca, tak naprawdę nawet złoty jakiś wystarczy, to ja nie muszę szaleć, nie, nie mam też końców na, na to, żeby szaleć. Mamy tu kilku panów. Aha, nie wziąłem, że środkowy obrońca. Trochę się zagapiłem, dobra. Może teraz się uda. O, mamy Ferdinanda, ale może kogoś z lepszym pace'em. Brown nie. E, zaraz zobaczymy, kogo byśmy mogli, bo szczerze mówiąc, e, Davis, szczerze mówiąc, e, ten wygląda bardzo solidnie z Hull City. Co o nim myślicie? Opłacałoby się brać takiego Davisa? Mm, szczerze mówiąc, nie rozglądałem się na webapie za środkowymi obrońcami. O, Phil, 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 Phil Jagielka, dobrze mówiłem. No dobra, e, ostatecznie stanęło na Davisie. Nie chciałem was tutaj zanudzać, e, szukaniem, więc, e, to będziemy mieli wycięte. Kupiony za osiemset coinsów, dobre tempo, przyzwoity chyba zawodnik, mam taką nadzieję przynajmniej, że będzie przyzwoity. Więc wkomponujmy go sobie, <coughs> przepraszam was, e, do składu go sobie wkomponujmy. <coughs> Coś mnie rwie. Nie, nie chcę, żeby to jakoś źle wpływało. No tym, tym samym bramkarz na dziewiątce. Jeszcze mamy tam tysiąc dwieście coinsów, ale na razie sobie myślę, że będziemy to darowali.
Te tysiąc dwieście końców, bo co byśmy mogli zrobić? Hmm. Jak na razie widzicie, jakiś napastnik z ligi. Hmm. Nie mam nikogo na myśli konkretnego. Dobra, zagrajmy pierwszy mecz. Raczej się tutaj nic, nic na razie nie wymyśli. Żadnej karty też dać nie mogę, bo nic nie udało się trafić w tych dwóch paczkach, które otwieraliśmy poprzedniego, w poprzednim filmiku. Dobra, zaczynamy. Och, jestem podjarany, z jakim rywalem przyjdzie nam się mierzyć w pierwszym spotkaniu. Mam nadzieję, że to od razu nie będzie ktoś, kto wydał dużo pieniążków na, na jakiś pack opening. No chyba wszystko gotowi jesteśmy. Zagrajmy ten pierwszy, jubileuszowy. Pierwszy, no jubileuszowy, jakby nie patrzeć, pierwszy mecz w Ultimate Team. Jak długo zajmie nam wyszukanie jakiegoś rywala? Miejmy nadzieję, że na podobnym poziomie, jeśli chodzi o skład do mojego. Jeśli chodzi o internet, raczej z mojej strony być problemów nie powinno, ponieważ mam, myślę, łącze dobre, to jest dwadzieścia pięć megabitów na sekundę pobierania i około, <coughs> i około osiem megabitów wysyłania, więc myślę, że problemów być nie powinno. Jak już jakieś problemy się przydadzą, przydadzą, <laughs> przydarzą, to myślę, że będą ze strony jej bądź ze strony mojego rywala. No gdzieś w czternastce nie miałem prawie w ogóle problemów, jeżeli chodzi o swoją grę, a ten internet sam miałem, ten sam, taki sam, ten sam internet miałem cały, cały czas. Jak to mówią, proszę Państwa, młodzi ludzie, masakracja. No dopiero nas połączyło z rywalem chyba po pięciu minutach czekania. Zobaczmy, jaki ma skład mój rywal. Widzę, że też zgranie utyka. No jest Sydney Sun, jest wypożyczony na wypożyczeniu Aaron Ramsey. No skład już bardziej, no myślę, że bardziej solidny od mojego. Prawy obrońca, tam trzeba szukać dziury. No dobra, zobaczmy, zobaczmy jak będzie. Pierwszy mecz. Ustawmy sobie grę z kontry, bo myślę, że w tym czuję się najlepiej. I trochę defensywna formacja. Ezekiel. No i uwaga, będzie pierwszy strzał na bramkę! Jest pierwszy strzał, ale broni Farman. Spokojnie broni. Była okazja. Nie dajmy się tutaj rywalowi zbytnio rozwinąć w ataku. Sydney sam, no na pewno z jego, z jego strony idzie naj, naj, największe zagrożenie, ale spokojnie Oczipka sobie radzi z graczem Leverkusen. Teraz popełniamy błąd. Ramsey z dystansu. Nie zrobił tego dobrze Aaron Ramsey. Nechid. Nechid, spokojnie do Hamuły. Hamuła, spokojnie. Uwaga, strzał! Ja cię pierniczę, no nie wierzę w takim, w takim strzale i mamy tylko poprzeczkę. Na razie równy mecz dwóch średnich, na razie drużyn, dwóch średnich rywali. Ładna ruleta. La Zinedine Zidane. <laughs> Sydney sam, no z niego... Oj, widzę FIFA czternaście rules. Nie tym razem. Ale rzut rożny jest. dwudziesta druga minuta, no niestety, niestety gdzieś tutaj na razie nie porywa nasza gra. Aczkolwiek poczekajmy do, do czterdziestej piątej minimum minuty na efekty. No, w taki sposób to daleko nie zajdziemy. Cholera, strzału z pola karnego rywala na szczęście przestrzelone. Dobra, spróbujmy zdobyć bramkę na jeden zero. Ładne podanie na wolne pole. Schiarone, ten Argentyńczyk, o którym tak dużo mówiłem w pierwszym odcinku. Karny! Jest rzut karny, proszę Państwa. Mamy rzut karny w dwudziestej szóstej minucie gry na objęcie prowadzenia i żółta kartka dla rywala. Tylko kto ma podejść do tego karnego? Zaraz zobaczymy, kto ma tam najlepsze karne, bo nie mamy takiej jednej murowanej gwiazdy w tym zespole, która... Zobaczmy, czy rzeczywiście karny się należał. Strzał. No zdecydowanie od tyłu tutaj. No radzi nam, żeby karnego <laughs> wykonywał Choupo-Moting, ale myślę, że Parker. No proszę zobaczyć na karne Elma. No Rasmussen Elm. I czy strzeli nam Elm? No. Elm bierz rozbieg i pakujemy to w lewy górny róg. Rasmussen Elm. Czy pierwsza bramka? Rasmussen Elm! jeden zero! Rasmussen Elm! jeden zero dla naszej drużyny. Pięknie tu bramkarz tańczył, ale został pokonany przez Rasmussena Elma. Rudowłosego kata. Prowadzimy jeden do zera. Czas uruchomić trochę tą grę z kontry, którą tak buńczucznie zapowiadam. Choupo-Moting.
No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek.
No, strzał z dystansu, ale tragedia, Schiarone. Niestety niecelnie i źle. trzydziesta czwarta minuta gry. Mamy to, czego chcieliśmy, mamy prowadzenie. I mam nadzieję, że na koniec meczu powiem, że mamy pierwsze trzy punkty w, pier-, w dziesiątej lidze, tak, w pierwszej. Chciałbym, chciałbym. Ale na pewno jeszcze nie tym składem gramy. Necid. Necid do Choupo-Motinga. Oj, co to było za przyjęcie piłki u Choupo-Motinga? No i uwaga, będzie dwa zero, czy nie będzie? O, nie wierzę. Ezekiel, to ten cały Argentyńczyk, który no jest bez zgrania, więc chyba mogę mu to wybaczyć. Ale przestrzelił z Kretesem teraz. Ezekiel. Necid. Będzie sam na sam Necid. Necid, ależ tutaj nie wyszedł. Jeszcze strzał Choupo-Motinga. Jeszcze Necid dośrodkowanie. I FIFA czternaście nie przyniosła rezultatu. Rzut rożny. Mówiłem wam o rożnym. <clears throat> Tutaj Rasmussen Elm. Weź może wykorzystajmy tutaj. Ja, ja tłok, y, tłok blisko bramkarza preferuję. Jakoś zauważyłem, że to naprawdę robi popłoch.
Dobra, do przerwy prowadzimy jeden zero. Jest to na pewno, na pewno dobry wynik. Zwłaszcza, że to pierwszy mecz w dziesiątej lidze i pierwszy mecz, który w ogóle nagrywam na YouTube'a. Statystyki mamy również bardzo fajne. Jest prowadzenie i to jest najważniejsze. Może kogo my tu w ogóle mamy na ławce? Środkowy pomocnik ofensywny Uzjakub. Myślę, on zagra sobie, to jest dzisiaj na pewno za Argentyńczyka. Kontynuujmy swoją grę po prostu, bo gramy, myślę, mamy przewagę. I nie roztrwaniajmy jej w głupi sposób. To dowieziemy pierwsze ważne trzy punkty w FIFA piętnaście Ultimate Team. Ramsey, no jego zdecydowanie największa gwiazda, aczkolwiek która tak myślę, że za jakieś dwa mecze zostanie usunięta z klubu, bo się skończy wypożyczenie z kanonierów, od kanonierów, powiedzmy tak może. Dwóch z moich zawodników blisko siebie, oni zawsze się zderzają i piłka trafia do rywala. Dawaj go tutaj, dawaj go tutaj! Ależ piękny strzał mojego rywala, technicznie, pięknie. Kto to strzelał? Marquinhos chyba, z tego co widziałem. Rzut rożny dla mojego rywala. Widzę, będzie jakiś schemat ćwiczony, nie. Mam nadzieję, że z tego bramki nie będzie. Spokojnie. No, McCarthy broni. Niebezpiecznie było. Po raz kolejny dośrodkowanie, po raz kolejny zmienia na tego Marquinhos, który strzelał tak ładnie, technicznie, e, prowokując ten rzut, rzut rożny. Zobaczmy, bramkarz wychodzi, gasi ją McCarthy. Czas na zmiany w naszym zespole. <coughs> Wprowadźmy na boisko, tak jak mówiłem, Uzjakupa, Kućkę wprowadzamy. Parker, Elm, Parkera mniej widać, więc, więc zapraszamy Kućkę na boisko. Jedną zmianę sobie zostawimy na ewentualną kontuzję. Przydałaby się nam jeszcze jedna bramka, prawda? Taka już na pełne uspokojenie gry i myślę, że nas jak najbardziej na taką bramkę stać. Nasz rywal pewnie z biegiem czasu zacznie się rzucać bardziej do przodu. Dobrze, ładnie wyszliśmy z tego ataku rywala. Necid. Choupo-Moting. Zaczarował Choupo-Moting. Piękna crossowa tutaj piła do Necida. Necid, rożny, rożny, rożny. Tak jest, rzut rożny. Będzie miał okazję popisać się Rasmussen Elm dobrym. Już pięć dobrych interwencji bramkarza mojego rywala. Spróbujmy bieg na dalszy słupek tym razem. Przerzucimy to dośrodkowanie. Strzał głową będzie. dwa zero, nie ma z linii bramkowej, wybija to technicznie. O, Chipka! Ach, broni moja. Dobra, pewna interwencja. On zmienił bramkarza, miał Farmana przecież, teraz jest moja. Saul jest szybki, to na pewno. To już nie muszę patrzeć na jego kartę, żeby wiedzieć, że na pewno ma dobry pace Saul.
No niebezpiecznie, nie lubię takich właśnie sytuacji. Wow, ładnie po długim rogu pokręcił tutaj Sydney Sam. To na pewno jest jego gwiazda, tak jak już wcześniej mówiłem. Obok Ramseya. dwadzieścia minut do końca. Prowadzimy jeden zero nadal. Po rzucie karnym. Przydałoby się naprawdę jeszcze jedną bramkę strzelić, żeby tak udowodnić, że to naprawdę my bardziej zasługujemy na te
Dobrze, przebił się. Ależ ma pozycję!
trzy punkty. No co net, to ne, nie, to ne, już na Necida chciałem zrzucać.
Spokojne wyjście i pewna interwencja bramkarza. Ale jeżeli...
Choupo-Moting, no nie gra dzisiaj pewnie Choupo-Moting, no spodziewałem się więcej po nim.
Thiago Neves.
Aczkolwiek może to z mojej winy. Czyścimy to. No!
Gwizdek sędziego, faul, no i zobaczymy, co będzie dalej.
To o czym mówiłem już nieraz, mam nadzieję, że od bramki zaczynam. Czy co się stało, bo nie wiem, tak od bramki. E B E. No dzisiaj, jeżeli chodzi o bocznych obrońców, zdecydowanie o chipka na plus. No faulu oczywiście w tej sytuacji nie ma.
To prawdziwa wojna nerwów.
Czyli jak zawsze. Podobne faule.
Kto zwycięży w tym spotkaniu?
No kurde, Necid, troszkę minimalnie i, i byłby sam na sam z bramkarzem po raz, po raz kolejny dzisiaj.
Thiago Neves.
Mecz nudny, troszkę moim zdaniem. Nic się takiego hura nie dzieje, ale to dopiero pierwszy mecz.
Davis.
Uwaga, Jakub. Będzie dwa. I jest dwa zero.
Strzela!
Bardzo spokojne zwycięstwo. Bardzo spokojne. Boom, headshots. jeden. Znaczy dwa zero. <laughs> No i pięknie.
No można powiedzieć, wejście smoka.
Trzy punkty na sam start. Na pewno coś pozytywnego.
Rezerwowych i od razu.
Pierwsze zwycięstwo w debiucie.
Niesamowicie zmieścił tę piłkę.
Jakub. Bardzo ładnie. Taki nasz Mesut Özil tej drużyny. No tylko bałem się, jak ta piłka leciała, bo ja wiem, że tu bramkarze w tej Fifie mimo zapowiadań E A Sports wcale nie są tacy myślący. O czym już mogliście się pewnie sami nieraz przekonać. Anderson.
Świetnie to zrobił, no wręcz oddaje strzał. Nie ma bramki.
Thiago. Nad bramką.
Źle przyjął piłkę i strzelił na pustą.
dziewięćdziesiąta minuta. Trzy punkty bardzo przydatne na sam start. Bardzo potrzebne. Następny odcinek już jutro. Będę się starał codziennie wrzucać oczywiście. Znaczy będę się starał, to jest taki priorytet, żeby codziennie wrzucać jakieś filmiki.
Ma szansę na dośrodkowanie.
Bardzo zmęczony już mój skrzydłowy.
I będziemy mieli rzut rożny.
Ale jeszcze jeden rzut rożny postarajmy się już bez żadnego wyboru opcji strzelić bramkę. No teraz zrównoważony niby, ale więcej ich w pole karne przez to na pewno nie wejdzie. No ach! Oczipka. Spokojnie mamy piłkę. Choupo-Moting.
Rzucił w pole karne.
Dośrodkowanie w pole karne przeciągnięte do Elma. Karny by był, ale nie ma. Rasmussen Elm.
Czy to szansa?
Strzał! Nie ma trzy zero.
Jeszcze nie koniec akcji.
Jeszcze jest Kućka jeszcze raz.
Fenomenalna pozycja.
I dobitka po raz trzeci.
Tą piłkę. Nie, uderzenie.
O matko święta, kto to taki mądry strzelał?
dwa do zera, koniec spotkania.
No nie wiem, kto to strzelał, ale ważne, że są trzy punkty, jest zwycięstwo.
Przekonujące zwycięstwo.
I pniemy się w tabeli po awans do dziewiątej ligi, oczywiście.
O taki właśnie początek sezonu im chodziło. Trzy punkty i duży optymizm przed następnymi meczami.
<clears throat> Ramsey niezadowolony. Chelsea z herbem Southampton. No nic. No ten strzał tutaj w poprzeczkę. No naprawdę, szkoda, że to nie wpadło. Byłaby bardzo ładna bramka. Królem meczu McCarthy. Bramki Uziokupa i Elma. Asysty Nechida. Tylko jedna asysta. Jestem zadowolony z tego spotkania. pięćset siedem końców tylko. Ja nie, aha, bo ja nie odblokowałem sobie w, w sklepie końców dodatkowych. dwieście razy dziesięć chyba bodajże. No nic, odblokujemy. Teraz odblokujemy, żeby na następny mecz już mieć i pamiętać, bo znając mnie to zapomnę. Wykonane zadanie pięć piąte z osiemnastu. Będziemy się starali jak, jak najszybciej odblokować. Jak najszybciej odblokować yy, hmm. no tą paczkę, która jest yy, darmowa do dostania, jeżeli odblokuje się kilka rzeczy. Wejdźmy w mój klub, bo coś tu chciałem zrobić. Aha, chodzi o to, że e, chciałem tutaj szybko przejść na premium. E, to jest dwieście razy dziesięć, tak jak mówiłem, kup teraz, podaruj znajomemu, no kupimy teraz, transakcja zakończona, dobra. Trochę końców wpadnie. Tu możemy Brennana sobie odblokować, ale no, to nie jest na zawodnik, którego tutaj bardzo chcę. Dobra, ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądnięcie pierwszego, pierwszego meczu. Zapraszam, zapraszam do oceniania, łapkowania, komentowania. O subskrypcję nie proszę, bo to nie jest dla mnie najważniejsze. Ważne dla mnie jest to, żeby, żebym mógł się z wami dzielić swoją przygodą z FIFA. Jest to dopiero mój początek, więc też e, zrozumcie to, że jeszcze nie jestem taki, jaki tak bardzo pewnie się czuję przy mikrofonie. No na razie nie ma żadnych konkursów, ale to wszystko jest dla was, będzie dla was. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.